Cześć, witam bardzo serdecznie w nowym nagraniu. Tym razem będzie troszeczkę inaczej, dlatego że w tym momencie ja uczę się czegoś nowego, narzędzia, z którym co prawda miałem już wcześniej do czynienia, ale nie uważam się w żaden sposób za specjalistę. Uczę się tego dlatego, że na naszej platformie w tym momencie Łukasz wydał szkolenie z Burpa i uznałem, że to jest świetny moment, żeby Burpa lepiej poznać. Zatem w tym momencie ja uczę się razem z Łukaszem i uznałem, że pokażę Wam takie totalne podstawy związane z Burpem, zademonstruję, jak to działa, co to w ogóle jest, a wydaje mi się, że to jest naprawdę bardzo fajne narzędzie, bo przede wszystkim pozwala nam wykrywać i skanować, może właściwie zacznijmy od skanowania, czyli pozwala nam przede wszystkim skanować aplikacje, jak również też wykrywać różnego rodzaju podatności. Podatności, które możemy wykrywać za pomocą tego narzędzia, jest cała masa, zaraz zresztą sam zobaczysz, więc wydaje mi się, że to jest bardzo fajne narzędzie, żeby zajawić się tematem bezpieczeństwa aplikacji zarówno na własne potrzeby, jak i być może w przyszłości też wykonywać pełnoprawne testy penetracyjne. Zatem ja już w tym momencie nie przedłużam, jak zawsze będę wdzięczny za wszelkiego rodzaju łapkę w górę, komentarz, jak również też subskrypcję tego kanału, dlatego że to wszystko pozwala nam podbić zasięgi, a jeżeli YouTube widzi, że dajesz lajka, albo może nawet łapkę w dół, czy też komentarz, to to wszystko pozwala nam podbić zasięgi i tym samym też YouTube pokazuje to nagranie innym osobom. Ja już w tym momencie dziękuję, przystępujemy do działania.
Zaczynamy od, jak żeby inaczej, od pobrania Burpa. Przechodzimy na następujący link. Oczywiście ten link znajdziesz w notatkach do tego nagrania na dole. I teraz przede wszystkim wybierasz albo wersję profesjonalną, albo community. Ta wersja jest płatna, możesz też zapisać się na trial i wtedy będziesz miał 30 dni na przetestowanie narzędzia, ale też nie stoi nic na przeszkodzie, żeby na początek wykorzystać Community Edition. Następnie wybieramy system operacyjny, wyjątkowo wybiorę Windowsa i klikam Download. Zapisujemy instalator. Po chwili instalator jest już pobrany, zatem możemy przystąpić do instalacji. Wydaje mi się, że za bardzo nie trzeba tutaj wiele tłumaczyć. Jest to standardowa instalacja, zatem poczekajmy, aż to wszystko zostanie zainstalowane. I gotowe. Zatem możemy uruchomić narzędzie. I teraz już uruchamiamy aplikację. Tworzymy nowy projekt, wybieramy Next. Na początek też nie mamy żadnych projektów gotowych, zatem po prostu wybieramy pierwszą opcję i klikamy Start Burp. Poczekajmy, aż całe środowisko nam się uruchomi. I na starcie uzyskasz dostęp do całej masy materiałów szkoleniowych, z których możesz się podszkolić, w których możesz znaleźć całą masę wiedzy na temat Burpa. Tym się na razie nie będziemy zajmować, jedynie dodam, że warto zajrzeć w opcję Burp i następnie zakładka Settings, bo tutaj możemy między innymi skonfigurować sobie proxy. Domyślnie działa na porcie 8080, tutaj też masz swój IP, oczywiście to jest w tym momencie localhost, ale gdyby się okazało, że uruchamiasz to narzędzie na jakimś serwerze, na którym masz też inne porty przekierowane, chociażby jeżeli masz u siebie Dockera i ten port jest wykorzystywany, a bardzo często w aplikacjach skonteneryzowanych właśnie tego portu się używa, no to wtedy możesz po prostu przejść do edit i wybrać sobie jakiś inny port. Ja tego nie będę zmieniał, zostawimy to tak, jak jest. I na początek w ramach pierwszego ćwiczenia wykorzystamy sobie taką stronę, to jest witryna specjalnie przygotowana z pewnymi podatnościami, które możemy wykorzystać do nauki cyberbezpieczeństwa, czy też przeprowadzania testów penetracyjnych. I teraz oczywiście w przeglądarce moglibyśmy dodać proxy Burpa, ale możemy też wykorzystać klasycznego curla. Zatem odpalamy przede wszystkim Burpa, następnie linię poleceń. Możesz to zrobić na Linuxie, ale jeżeli uruchomiłeś Burpa na Windowsie, to oczywiście curl też zadziała w PowerShellu. I teraz uruchamiamy następujące polecenie. Curl X, podajemy witrynę, z którą się połączymy i następnie za pomocą opcji X podajemy proxy, które uruchomiliśmy w Burpie. Enter. No i zobacz, co się dzieje w tle. W tym momencie już mamy pewne informacje, które nam się pojawiły. Możemy przejść do zakładki Target i w tym momencie mamy całą masę informacji, jakie otrzymaliśmy w momencie, gdy połączyliśmy się z naszą witryną. I wszystko fajnie, ale co to właściwie nam mówi? Bo mamy następujący wynik i przede wszystkim mamy w tym katalogu, jak sobie to rozwiniesz, to po lewej stronie masz strukturę swojej strony internetowej. Zatem masz tutaj wszystkie pliki, jakie zostały zbudowane na potrzeby tej strony. Dodatkowo jeszcze widzisz między innymi załączniki PHP. Zatem już wiesz, na czym została zbudowana tego typu witryna. A to oznacza, że z jednej strony masz mapę strony, a z drugiej strony widzisz też potencjalne punkty, jakie możesz wykorzystać do testowania bezpieczeństwa. Zatem masz w tym momencie aplikację PHP, którą dalej możesz w jakiś sposób atakować, możesz wykonać testy penetracyjne i możesz też przeprowadzać audyt. Zatem można powiedzieć, że już na początek mamy sporo ciekawych informacji. I teraz naturalnie możemy przystąpić do przetestowania różnego rodzaju ataków, podatności naszej aplikacji. I od razu dodam, że jeżeli chodzi o wersję profesjonalną, to tam masz zdecydowanie więcej narzędzi, masz też opcję automatycznych skanów, natomiast w przypadku wersji community musimy dużo rzeczy robić ręcznie, ale to też nam nie przeszkadza, bo przede wszystkim w tym przypadku my się uczymy, poznajesz dopiero to narzędzie, zatem warto pewne rzeczy porobić ręcznie, utrwalić sobie. Zatem mamy w tym momencie taką stronę jak list products PHP i mamy tutaj request. Możemy w tym przypadku wysłać ten request do repeatera, który pozwoli nam przetestować pewne podatności. I teraz wchodzimy w to okienko i klikamy prawym przyciskiem myszy Send to Repeater. No jak możesz zauważyć, podświetliła się zakładka Repeater, wchodzimy w to miejsce i zobacz, klikamy sobie przycisk Send i możemy zaobserwować odpowiedź. Zatem mamy odpowiedź naszego serwera www.php, zatem mamy w tym momencie działającą komunikację z naszym serwerem, ale możemy oczywiście spróbować delikatnie zmodyfikować ten request. Możemy na przykład dodać sobie tutaj jakiś znak, cokolwiek. Wysyłamy send i zobacz, i w tym momencie mamy error. Zatem wywalił nam się w tym momencie SQL.
A to oznacza, że aplikacja jest podatna na SQL Injection i tym samym też parametr cat nie jest w żaden sposób zabezpieczony. Możemy go sobie modyfikować i wysyłać zapytania do serwera. I dlaczego to jest niebezpieczne w takim przypadku? Przede wszystkim baza danych nie wie, jak zinterpretować tego typu wywołanie. Zatem wyrzuca nam błąd, a to oznacza, że skoro możesz złamać zapytanie SQL poprzez podanie takiej, można powiedzieć, bzdury, jak chociażby ukośnik, to oznacza też, że możesz dodawać własny kod SQL.
Dobijamy do półmetka, zatem zanim przejdziemy do kolejnych przykładów, to dwie informacje. Przede wszystkim, jeżeli temat bezpieczeństwa Cię interesuje, chciałbyś rozwijać się dalej, to mam dla Ciebie darmowy poradnik na temat SELinuxa. SELinux to jest narzędzie, w którym o wiele lepiej się czuję. Ta działka administracyjna związana z zarządzaniem serwerami to jest coś, w czym jestem lepiej obeznany i też przygotowałem taki e-book, który możesz pobrać całkowicie za darmo, który wyjaśni Ci, jak działa SELinux i jak nim zarządzać. Link znajdziesz poniżej. Druga sprawa. To w tym momencie trwają zapisy na inne nasze szkolenie związane z monitoringiem serwerów, przede wszystkim monitoringiem serwera Windowsowego, jak i Active Directory. Wszystko w oparciu o Zabbixa i Wasucha. Zatem, jeżeli chcesz poznać te dwa narzędzia, to sprawdź agendę naszego szkolenia. W tym momencie trwają zapisy. Cena jest naprawdę bardzo dobra. Tylko jedna uwaga, za chwilę promocja się skończy, zatem myślę, że warto sprawdzić w tym momencie. Link oczywiście też znajdziesz na dole w opisie.
Skoro już zweryfikowaliśmy, że serwer jest podatny na SQL Injection, to możemy teraz spróbować wywołać sobie jakiś konkretny kawałek kodu. Usuniemy ten nasz dopisek, który dodaliśmy i dodamy tu następującą rzecz. Order by plus 1 i wywołujemy to zapytanie. No i zobacz, mamy w tym momencie odpowiedź. I co to oznacza? To oznacza to, że wywołaliśmy teraz polecenie SQL-owe, które pozwala nam sortować kolumny według order by. Czyli nie jest to nic innego jak po prostu typowy select, tylko że w tym przypadku sortujemy według pierwszej kolumny. I teraz możemy dodawać sobie kolejne cyferki, na przykład posortujemy według 20 kolumny. Send. No i zobacz, mamy w tym momencie odpowiedź, że nie znaleziono kolumny o numerze 20. Zatem modyfikujemy to zapytanie, na przykład 10 i możemy już się domyślić, że mamy 10 kolumn co najmniej. Jeszcze tutaj dodamy sobie na przykład 13. Ok, 13 nie ma. Zobaczmy 11. Ops, dobra, teraz poprawnie 11. 11. 11 nam jeszcze zadziałała. Zobaczmy 12. No i bang, wychodzi na to, że na 12 się zatrzymaliśmy, co oznacza, że mamy 11 kolumn w naszej tabeli. I oczywiście możesz się teraz zastanawiać, co to właściwie ci dodaje. Oczywiście to jest pewien, można powiedzieć, wstęp do dalszej eksploatacji SQL Injection, bo możesz na przykład użyć teraz techniki Union Select, aby wstrzyknąć własne dane i zmusić aplikację do zadziałania w jakiś konkretny sposób, do wyświetlania konkretnych informacji. I teraz, skoro już masz informację o tym, że w Twojej bazie jest 11 kolumn, to możesz wykorzystać kolejne techniki, jak chociażby Union Select. I tutaj już po prostu podmieniamy order by przez Union Select, podajemy wszystkie kolumny, jakie wykryliśmy. Jako że mamy informację o tym, że jest 11, to dokładamy tutaj tych 11 cyferek I teraz jedna ważna rzecz, jak dajesz send, to masz odpowiedź, natomiast gdyby się okazało, że dajesz inną wartość, może sobie to usuniemy, to będziesz miał informację o błędzie. Dlatego ważne było, żeby sprawdzić, ile właściwie mamy kolumn, żeby wiedzieć, jakie zapytanie wywołać. I teraz dalej już możesz wykorzystywać Union Select do wstrzykiwania konkretnych zapytań, żeby wymusić aplikację do tego, żeby odpowiadała nam w jakiś konkretny sposób i wyświetlania interesujących nas informacji. Oczywiście tutaj przydaje się wiedza przede wszystkim z SQL-a, bo tutaj nie robisz nic innego, jak po prostu podmieniasz zapytania SQL-owe do postaci czytelnej przez aplikację webową. Oczywiście SQL Injection to tylko jeden z rodzajów podatności, jakie możesz przetestować i przećwiczyć za pomocą Burpa. Jak masz odpaloną aplikację, to warto przejść sobie do zakładki Target, a następnie Issue. Zobacz, tutaj masz wymienione różnego rodzaju podatności, jakie możesz wykryć za pomocą Burpa. Jak sam widzisz, jest tego naprawdę cała masa i wszystko zależy od tego, ile masz czasu, jeżeli chodzi o naukę i testowanie tych różnych podatności. Najważniejsze jest to, że masz tutaj sporą dokumentację, również opisy konkretnych podatności, jakie zostały wykryte, jakie możemy wykorzystać. Naprawdę tutaj jest bogactwo wiedzy, które możesz przećwiczyć i uczyć się.
Odrywamy się na chwilę od komputera, bo to oczywiście, co w tym momencie Ci pokazałem, to jest nauka na bazie prostej strony internetowej, ale troszeczkę schody zaczynają się robić, jeżeli mamy szyfrowanie na stronie. Zatem co w przypadku, gdy witryna obsługuje SSL? Przejdźmy do tego przykładu.
W tym przypadku możesz po prostu ominąć weryfikację certyfikatu za pomocą flagi -k. Nie jest to zalecane rozwiązanie, aczkolwiek jeżeli chodzi o naukę, to jak najbardziej możesz sobie z tej metody skorzystać. I zobacz, i w tym momencie mamy wyniki dotyczące naszej witryny. I dosyć łatwo można się domyślić, że tutaj mamy aplikację opartą o WordPressa. Jakie opcje jeszcze warto poznać, jeżeli chodzi o Burp Suite? Przede wszystkim w tym miejscu ma zakładkę proxy, gdzie masz różnego rodzaju ustawienia związane z proxy. I tutaj też możesz między innymi przeglądać historię wszelkich requestów, które przechodziły przez burpowe proxy. Zatem jeżeli wykonujesz większą ilość tego typu testów, to tu też możesz sobie filtrować tego typu zapytania i wyszukiwać konkretnych informacji. Między innymi po statusie i odpowiedzi, jaką uzyskałeś. Kolejna przydatna funkcjonalność to Comparer. Tutaj możesz testować i porównywać różnego rodzaju payloady, różnice w nagłówkach. Możesz robić swoje własne zestawienia, porównywanie tego typu zapytań. Zatem jeżeli testujesz sporą liczbę funkcjonalności, to ta opcja może Ci się zdecydowanie przydać. Zakładka Logger, czyli tak jak możesz się domyślić, jest to przegląd logów związanych z requestami i też odpowiedziami z serwerów, które przepytujemy. Mało tego, gdyby się okazało, że brakuje Ci jakiejś funkcjonalności, to zawsze możesz przejść do zakładki Extensions i tu dograć konkretne wtyczki. Jak sam widzisz, tych opcji jest naprawdę sporo. Ja, tak jak mówiłem wcześniej, jestem na etapie nauki poznawania Burp Suite, zatem jeżeli ten temat Cię interesuje, tak samo jak mnie, no to pamiętaj, że w tym momencie startujemy ze szkoleniem Burpa, który poprowadzi Łukasz. Serdecznie Cię zapraszam na to szkolenie, bo ja jestem w trakcie przerabiania tego szkolenia i naprawdę ogrom wiedzy w tym szkoleniu i w materiałach, które przygotował Łukasz Jest powalający. Naprawdę warto sprawdzić. Link zostawię Ci w opisie do tego materiału na dole. Zachęcam Cię też do sprawdzenia swoich lokalnych aplikacji. Przykładowo na tym adresie IP mamy Zabbixa. Czysta instalacja, bez żadnego kombinowania, bez hardeningu, po prostu tak, jak ją Pan Bóg stworzył. I teraz przepuścimy sobie przez proxy Burpa. No i zobacz, co tutaj mamy. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o informacje, to mamy informacje na temat tego, jakie pliki konfiguracyjne są wykorzystywane, jak również to, jakie silniki www zostały uruchomione na naszym serwerze. Jak widzisz, jest tu zarówno Apache, jak i Nginx. I w tym przypadku, jak mamy dostęp do plików na serwerze, to możemy też spróbować sprawdzić, czy serwer jest podatny na podatności, jak chociażby Local File Inclusion, czy również Directory Traversal. I tutaj masz sporo możliwości. Przykładowo, wyślemy sobie to do repeatera, przejdziemy i możemy tutaj spróbować uzyskać dostęp do jakiegoś konkretnego pliku na serwerze. Przykładowo może to być chociażby etc password. Jeżeli ten plik nie jest niezabezpieczony, to jest szansa, że otrzymamy jakiś zwrot. W tym przypadku mamy informację o tym, że odwołanie do tego pliku nie zostało znalezione. Możemy jeszcze sobie spróbować to troszeczkę to pytanie delikatnie zmodyfikować. Przykładowo wycinając tą część, dając nagłówek z wykorzystaniem przeglądarki Mozilla. Jak widzisz, tutaj nic nie ma, ale w ten sposób możemy próbować sobie modyfikować i sprawdzać dostęp do różnych plików. Przykładowo etc host, sprawdźmy, czy mamy dostęp. Nie mamy, a może jakiś inny folder, może gdzieś coś znajdziemy ciekawego. Warto tutaj sobie pokombinować, bo skoro uzyskaliśmy dostęp do plików konfiguracyjnych, to jest szansa, że uzyskamy też dostęp do innych danych. Zatem warto przeskanować swoje własne lokalne aplikacje za pomocą Burpa. Jeszcze warto zobaczyć, co właściwie widzi SIEM i inne systemy do wykrywania wszelkiego rodzaju ataków czy też testów penetracyjnych, bo też często zespołem dostajemy takie pytanie, czy ktoś może wykryć moje działania, na przykład wykonywanie jakiegoś audytu, testu penetracyjnego, czy też przeprowadzanie zadań typu brute force. I jeżeli chodzi o takie proste skanowanie w Burpie, to przejdźmy może teraz do logów. To, co teraz widzisz w tle, to jest Wazuh. Wazuh to jest SIEM, czyli taki system do obserwowania tego, co się dzieje na naszym serwerze, w naszym środowisku i wykrywania wszelkiego rodzaju anomalii i niepożądanych działań. Przejdźmy zatem do logów i przede wszystkim to, co możemy zobaczyć po skanowaniu Burpem, to dwa wydarzenia. Jedno to informacja o tym, że próbowano uzyskać dostęp do ścieżki, która jest zabroniona. Drugi error to web server 400 error code. Jeszcze się upewnijmy, że na pewno chodzi o Burpa, rozwińmy szczegóły i na pewno tutaj mamy informację o moim adresie IP, to jest adres IP, na którym uruchomiłem teraz curla. I co to właściwie oznacza? Przede wszystkim mamy tu informację, że ktoś próbował uzyskać dostęp do strony głównej naszego serwera www za pomocą narzędzia curl, ale otrzymał błąd 403, co oznacza, że serwer odmówił mu dostępu i prawdopodobnie to zostało wykonane z powodu ograniczenia dostępu, czyli jakiegoś braku uprawnień. No ale mimo wszystko mamy informację o tym, że pojawił się error 403 i zabronione po prostu dostępu do tych danych. Jak zatem widać, mamy konkretne informacje, jeszcze możemy sobie zobaczyć ten drugi log.
I tutaj też mamy informację o tym, że ktoś próbował uzyskać dostęp do konkretnych plików, ale po prostu nie uzyskał do nich dostępu, nie miał uprawnień, nie znaleziono tego pliku, możliwe, że go w ogóle nie było, zatem po prostu mamy informację o tym, że ktoś próbował uzyskać dostęp do pliku, do którego w rzeczywistości nie powinien mieć dostępu, którego może nie być, co oznacza, że ktoś prawdopodobnie próbował wykonać jakieś skanowanie. Warto też zwrócić uwagę na poziom zagrożenia. Mamy tutaj poziom 5, zatem można powiedzieć, że raczej taki średni wynik, nie zostało to oznaczone jako dosyć istotne wydarzenie.
I tak to wygląda. To jest oczywiście wstęp, wprowadzenie. Jeżeli chcesz dalej rozwijać się z tematem, to zachęcam Cię do sprawdzenia agendy naszego szkolenia Burpa. Link znajdziesz w opisie do tego nagrania na dole. Druga sprawa, jeżeli to nagranie Ci się podobało, jeżeli też podobają Ci się tego typu podstawowe materiały, w których ja też przy okazji się czegoś uczę, to przede wszystkim będę wdzięczny za łapkę w górę, komentarz dla zasięgów, jak również też subskrypcję. Dzięki i do zobaczenia. Hej!